Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a w tym roku Kith kończy dziesięć lat. Naprawdę już mija dziesięć lat od założenia marki przez Ronniego Fiega, który projekty, tak naprawdę każdy z nich mi się podoba. Prawie wszystko, co wychodzi z rąk Ronniego, po prostu mi siedzi i nie jest inaczej w tym przypadku, ponieważ w tym roku z okazji dziesięciolecia wypuścili całą kolekcję razem z Vans Vault, gdzie możemy zobaczyć dziesięć modeli slip-onów Vansów, które wyglądają naprawdę superowo i może wybrałbym tam jeden, który nie za bardzo mi siedzi, ale reszta wygląda genialnie i postanowiłem sobie kupić jedną do kolekcji, dlatego jest tu ze mną właśnie ta parka. A jeszcze przed samym zobaczeniem filmiku proszę Was o dodanie subskrypcji na kanale, co mega pomaga oczywiście w budowaniu zasięgu, tak samo lajka pod filmikiem, jeżeli Wam się spodoba i dodanie komentarzu, czy podoba Wam się któraś z tych parek, albo kompletnie Wam nie siedzą, ponieważ wiem, że niektórym osobom nie za bardzo podobają się niektóre te grafiki, ale większość według mnie wygląda superowo. A jak już mamy już to za sobą, no to przejdźmy do tych butków. A więc tak, jeżeli chodzi o przecieki na temat tych butków, to tak naprawdę prawie w ogóle ich nie było. Dostaliśmy kilka fotek oficjalnych już tak naprawdę, nie wiem, tydzień, dwa tygodnie przed premierą i to było tyle. Jestem bardzo ciekawy, czemu tak długo się to trzymało w ukryciu, ponieważ Ronnie Fieg razem z Kith zawsze teasuje niektóre swoje projekty gdzieś tam na Instagramie i mogliśmy zobaczyć niektóre, wiecie, skrawki patternów albo skrawki różnego materiału, z którego będą użyte Vansy, ale nigdzie nie było pokazane, na jakim modelu to będzie zrobione, ani mniej więcej jaki jest zamysł całej kolaboracji. Dostaliśmy w zamian za to dziesięć parek, także nie ma na co narzekać. Naprawdę jest dość duży rozstrzał w ich wyglądzie, ponieważ nie ma tu jakiegoś takiego jasnego zarysu, które jak mają wyglądać. Jest to dziesięć parek, które wygląda, każda z nich troszeczkę inaczej. Niektóre patterny są we wzorach, na przykład bandany, są dwie takie parki. Mamy także patterny takie istno-mozaikowe albo coś w stylu na przykład posadzki w podłogach na przykład kościołów albo tym podobnych gdzieś tam na przykład południowych krajów. Wygląda to naprawdę bardzo ładnie, ale najbardziej urzekła mnie kolorystyka, którą właśnie Wam pokazałem, czyli kolorystyka związana z górami. Oprócz tej parki była także parka, która nawiązywała do zachodu słońca w górach, gdzie jest śnieg i jako tako to była ta parka, która najmniej mi się podobała, ale jak zobaczyłem tą, od razu mi się spodobała. Naprawdę motywy górskie to jest też także coś dla mnie, ponieważ naprawdę bardzo lubię chodzić po górach. Ta parka od razu mi o tym przypomina i muszę przyznać, że pasuje idealnie do jakichś beżowych spodni, których mam naprawdę bardzo dużo. Pasuje idealnie także do jakiegoś takiego klasycznego wyglądu i nie ma żadnych problemów z zakładaniem go. Slip-ony jest to jedna z parek takich w kolekcji, którą naprawdę warto mieć, ponieważ na lato super się sprawuje, szybko ją możemy zakładać, możemy od razu gdzieś wyjść na miasto w niej. Wiadomo, że jeżeli chodzi o model kolaboracyjny, no to tutaj nie będzie to tak wyglądało, że wiecie, będzie to taki typowy bitersik, ale jako tako naprawdę polecam Wam na przykład Vansy Slipony. Wydaje mi się, że nakręcę o tym gdzieś tam odcinek, może czy warto kupić właśnie Vansy Slipony, ponieważ według mnie naprawdę warto.
Przechodząc do samego buta i kolaboracji, to już na samym wstępie możemy zobaczyć opakowanie, które wygląda po prostu superowo. Jak sobie patrzymy na samo wykonanie tego opakowania, to już wiemy, z czym mamy do czynienia, ponieważ jest tutaj naprawdę mega dużo fajnych elementów, które wpasowują się właśnie w całą stylistykę od Kith. Widzimy ich pomysłowość i jak ładnie można zrobić niektóre elementy i w jaki sposób można nawiązać na przykład do kolaboracji z samym opakowaniem. I tutaj możecie zobaczyć, że w środku jest dokładnie to samo i już pomijając papier z monogramem Kith, to możemy zobaczyć tutaj, że na bocznych panelach także odwraca, możemy zobaczyć motywy, które są użyte na bucie. Tutaj samo opakowanie też z przodu jest użyty pattern, który jest na parce i całe to opakowanie po prostu idealnie wplata się w cały po prostu zamysł kolaboracji i wygląda to superowo. Jeżeli chodzi o parkę, to tak jak mówię, wygląda bardzo ładnie, pasuje tak naprawdę do wszystkiego aktualnie. Superowo wpisują się właśnie te beżowe elementy razem z zielonym i są to tak naprawdę aktualnie jeden z najbardziej popularnych kolorów, które możemy zobaczyć w większości outfitów. Większość outfitów właśnie zaraz opiera się właśnie na beżu, na białym kolorze, na bone white, coś w tym stylu. I także z na przykład różnymi barwami zielonego i odcieniami zielonego, oprócz oczywiście niebieskiego, który króluje w tym sezonie. I naprawdę ta parka strasznie mi się spodobała, dodatkowo, że właśnie jest slip-on. I jeszcze oczywiście jako tako, jeżeli jest to kolaboracja Vans, no to tutaj jest z jakością dużo, dużo lepiej niż w normalnych takich projektach od Vans i wszystko tutaj gra mi superowo. Możecie teraz zobaczyć dwie parki razem i muszę przyznać, że super jest to połączenie, że można tutaj zobaczyć, jak ta góra po prostu spina się razem i wygląda tak, jakby dążyło to do szczytu i sama właśnie kolorystyka i same rozłożenie także tych drzewek tutaj po całym bucie i jak one są dokładnie wykonane, ponieważ możecie tutaj zobaczyć i na przebitkach, że no nie jest to tak jakby, wiecie, popaćkane farbą, <laughs> można tak powiedzieć, tylko jest to bardzo ładnie, elegancko zarysowane i widać na przykład odcienie niektórych elementów i fajnie się to wszystko zgrywa. Dodatkowo cena tutaj także odgrywa bardzo fajną rolę, ponieważ te buty są naprawdę tanie w porównaniu do tego, co możemy zobaczyć na stronie Kith. To jest bardzo ciekawe, ponieważ Kith właśnie przeniósł się także do Europy, będzie miał swój sklep, no ma już swój sklep tak naprawdę w Paryżu, możemy go odwiedzić i wszystkie teraz produkty, które są wysłane z Europy, nie musimy już, wiecie, nie musimy załatwiać jakichś reshiperów, możemy je sobie normalnie zamówić do domu. To jest mega plus, dodatkowo wysyłka nie jest aż tak droga, A buty, szczególnie buty na stronie Kith, nie są aż tak drogie, jakby się wydawało, ponieważ jak zobaczymy sobie tam różne koszulki, zobaczymy sobie bluzy, no to one kosztują, jeżeli chodzi o samą markę Kith, czasami więcej niż, nie wiem, Yeezy, gdzieś ponad tysiąc złotych, ponad dwa tysiące złotych, naprawdę są tam bardzo drogie rzeczy. Ale jeżeli chodzi o obuwie, możemy tam znaleźć parki, których normalnie w sklepach nie ma za bardzo i nie można ich nigdzie znaleźć i to dodatkowo po bardzo fajnych cenach, ponieważ na przykład ta kolaboracja z Vans kosztowała czterysta siedemdziesiąt złotych już razem z przesyłką, a widać tam także niektóre modele od Vans, które są bardzo tanie i można je dorwać gdzieś tam nawet za dwieście pięćdziesiąt złotych, dwieście osiemdziesiąt, a także znaleźć niektóre modele, których nie znajdziemy normalnie na sklepach. Także to tyle. Mam nadzieję, że sprawdzicie ofertę marki Kith, która jako tako coraz to bardziej staje się popularnie, popularna, coraz bardziej wchodzi gdzieś tam do tego mainstreamu, ale jednak większość osób jej nie kojarzy. Raczej każdy kojarzy na przykład Supreme, kojarzy Off-White, kojarzy, nie wiem, Balenciagę, Prada i tak dalej, a Kith jest jednak gdzieś tam jeszcze na tym uboczu, ale naprawdę jest to bardzo porządna marka, która robi bardzo dobre jakościowo także produkty, do których nie można mieć zastrzeżenia. I dodatkowo ma super stylistykę. Jak wejdziecie tylko na ich Instagrama, to tak naprawdę już zobaczycie, o co chodzi i jak to wygląda. Tak samo ich kolaboracje, wszystkie współprace z markami jak z Coca-Cola, które są po prostu świetne i wygląda to po prostu superowo. Wiedzą tak naprawdę, co użyć do danej kolaboracji, do danej współpracy, żeby wyglądało to fajnie i ze smakiem. I tutaj wydaje mi się, że tak samo było z Vans. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym i że dacie mi znać, czy podoba któraś się Wam z tych parek i czy chcielibyście ją mieć na przykład w swojej kolekcji, ponieważ wiem, że chyba jedna albo dwie, przynajmniej teraz jak nagrywam ten filmik, leżały jeszcze na Kith, ale wydaje mi się, że mogą się już rozsprzedać do tego czasu, także tam trzeba uważać, ponieważ tam po prostu jak wchodzą produkty na stronę, to nie ma żadnego losowania, niczego, tylko po prostu kto pierwszy, ten lepszy. Także powodzonka. Dzięki Wam wielkie, cześć!